Strony Igorex, a my gramy dzisiaj w Brawl Stars. A więc może zacznijmy od pokazania konta. Mam parę kont. Dokładnie 4. Okej. Ale przejdźmy do pokazania konta. To sobie tu udamy. Okej. Zadymiarzy mam 34. Więc jest ok. Największą rangę mam na Franku, 17 rangę. To jest moja najwyższa ranga i jedyna 17. Nawet mogę pokazać, nie kłamię. <laughs> Najwięcej pucharów ma. No, ale prawie Darryl to ma. Jeszcze pobił. Ale mam dużo 15 rang. No, nie mam tak dużo, ale mam sporo nawet. Więc tak. Mój ulubiony zadymiarz, tu jeszcze pokażę profilowe. Mój ulubiony zadymiarz to jest Colt. Tu macie kartę bitewną. Mam 8, to były największe pucharki. To mam, właśnie przeszłem. Klub Wartoszki. Wbijajcie na kanał mojego kolegi, nazywa się Żywotny, przez Z oczywiście. Tu macie, tu jest jego konto, jest dowódcą, nawet na odcinku to założył. Ma mocną passę. Nie ma karty bitewny, ma 22 pucharki, ale dobra, nie o tym jest filmik. My sobie zagramy może. Najpierw sobie to wezmę. Rzadko, od rzadkości. A właśnie, ale gdzie mam? Na koncie sobie to trochę już powbijam. Zagramy może El Primo. El Primo grać czy kim? Dobra, zagramy El Primo. Ja lubię grać El Primo. Jeszcze dzisiaj mi wydropił właśnie El Rey Primo. No. Więc fajnie. Mogę sobie potem, może kupimy to w jakimś filmiku. O, dobra. Tylko to zobaczę, co teraz 100. Jest okej. Dobra. My sobie może zagramy. Dobra, na tym zagramy. A my gramy. Dobra.
On się nie ładuje. Halo. O. O, dobra, jest. Działa. Fajnie. Tylko szkoda, że ta emotka się nie rusza. Surge, Surge, Surge. Uwaga, Surge. Na innym koncie mam Surge'a. Max. Oni się pewnie z Surge'em teamują. Tam jest Miko, małpa. Nie, gadżet! Czemu oni się zabili? Bracia się zabili? Serio, bracia jakby? Tymi kolorami oni są braćmi. Według mnie. Feng. Feng. Aha, śmiesznik. Nie wiem, zabić go? Nie, małpa, uciekaj. Małpa, małpa, małpa. Czemu tu jest tyle Surge'ów i małp? Już może jeszcze Kit najlepiej. Ha, piąte miejsce. Okej. Nie tracić pucharków, może nim sobie zagram. Nie. No Majkiem tak nie gram. Nani może. El Primo, znaczy Coltem zagramy. Okej. Dobra, Amber. Dobra, niszczymy. Fajna animacja. It's mine. Jak? Dobra, nie rozumiem. Bro. What is doing? Jak widzicie, mam dużo pucharków. Teraz zbieram na Bonnie. Moim zdaniem oni są fajni. Potem będę Hanka jeszcze, potem Leon, no to fajne będą zadymiarze teraz. Na innym koncie to nawet Kita odblokowywuję. Ale tylko na tym koncie prawie gram. Dobra.
Fajnie, jakbym miał do niego hiperdoładowanie. W następną sobotę może będzie live z Robloxa. Ale no to nie wiem akurat. Jakbym kiedyś ogarnął na telefonie live'y, no to zrobię live'a z Top Model. Aha. Ale bym się wpakował. Trochę on ma tego rokowe. No wiecie, ten skin do Mortisa, który mi się nie podoba. Dobra, ja uciekam, nara. Ale on mi miał prawie na hita nawet. What? Nie wiem. Nie wiem, jak to możliwe. Kim chcę zagrać? Ja bym chciał chętnie zagrać panem P, którego nie miałem, ale na pewno jak kupię pana P, to na pewno wykupuję tego skina. Ten skin jest do niego piękny. A, o skinach, no to mój ulubiony skin to chyba jest Rekini Colt. Ja go z Star Dropa legendarnego wydropiłem. No i El Rey Primo. Gdzie mam El Primosa? On gdzieś będzie tu niżej, ja go nie widzę. O, tu jest. No to El Rey Primo jest mega skinkiem. Tu El Primo, ale też by był fajny El Rudo Primo. El Dragon Verdeso. Ale mój ulubiony skin do El Primo, no to nie oszukując się, El Brown. Jest taki słodki. My sobie zagramy Emz. 5 minut już. Ohoho. Okej. O nie, sam. Ja lubię sama, ale nie mam go, abym chciał. Zostaw mnie, zostaw, zostaw.
Proszę, nie. Weźcie mnie, zostawcie. Dziękuję. Dobra, nie ma. To jest też dobra Pam albo na nokaucie, bo ona uleczy cię. Tych każdych z drużyny, no i sama siebie, no i sama siebie. Kurde, najgorszy moment. Dobra. Chyba Emz wygram. Ja wtedy prawie zginąłem. Było takie uhuhu. Tylko 5 power cube'ów. Dobra. I też zawsze pod koniec filmów będę robił wam takie ciekawostki, zadania. No ale to zaraz zobaczycie, co wam wymyśliłem. Easy win. Ona się prawie nie ruszała. Czy on tam, nie wiem. Okej. Star Drop? Nie, 100 ten. Fajnie. Jaką mi teraz? 75 gemów. A, nie mam. Może dzisiaj, jak damy radę, będzie opening. Ile minut? Jaką mam misję szybką? Czekajcie. Dobra, to będzie łatwe. Zbiorę klejnotów. Muszę zadać tylko dużo obrażeń, no i będzie gotowe. Okay. Ciekawe, czy ja w ogóle będę nagrywać te filmiki. Jak się wyrobię, no to... Kurde, nie żyję. A dużo obrażeń nie zadałem. To by Leon do dużych obrażeń by był przydatny, ale nie mam Leona. Szkoda. Muszę dojść do tego... Nie, czemu ja chodzę jak nie wiem kto. Dobra. Dobra, zabity. A, to on go zabił, Spike. A czemu ja nie mogę się ruszać? Help me. Help. To nie muszę zabijać. Przecież. Czemu ja weszłam w to? I będą mieli wszystkie gemy zaraz. A dobra, my mamy. Fajna jest ta emotka. Tylko się nie rusza, więc to jest jedyny minus chyba.
Nie! Zginąłem, zginąłem, awaria. Zginąłem. Fajna jest ta mapka z Toon Studios. Mogę go zabić? I teraz ich chcę tylko pozabijać. Tak, daj mi go zabić. Czemu mnie zabił? Nie, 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 nie. To nie. Myślałam, że zginiemy. Pewnie on będzie gwiazdą gry. Dobra. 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 Wygrana rundka. O, zrobiłem to zadanko. Dobra, będzie dzisiaj ten star drop. Oho. Mam nadzieję, że zdążę. Musimy wszystkich zabić teraz. To będzie może opening. Teraz jesteśmy taką kulą. Grać w Robloxie to była taka gra, gdzie było takie, po prostu była blok, w którego wchodziłeś, gdzie dałeś. Jestem teraz takim czymś. Dobra, nie pokonam. Nauka. Jezu. Pomoc. Jakie zadanie zrobić takie, które w 5 sekund zrobię? No chyba nie będzie. To jest jeden takie coś. Dobra, szybko grajmy. Może zdążymy? Chwilkę dłużej będzie po prostu. Jak to przejdziemy, będę szczęśliwy. Po prostu musimy to wygrać. Ale dziwny to jest safe, tak mogę powiedzieć. Jak śmiesz mnie zabijać? A nie ma ammo, ammo. Ammo, ammo. Nawet dwa hity. Okej. Dobra, im szybciej, tym lepiej. Bo jeszcze tu zadanko dla was. Lub ciekawostka, nie wiem. Kurde, nie żyję.
Musimy po prostu to wygrać. 40 sekund. Będzie gdzieś 17 minutek. Nie, nie. No ludzie. Nie. Niestety nie będzie openingu. Ale za to jest pytanko dotyczące Mortisa. Kto jest tam? No i ja, wiecie, o co mi chodzi. Kogo jest, kim jest, znaczy, kogo jest Mortis, kogo jest wujkiem, jakby, kto jest jakby, wiecie, o co chodzi. No, Mortis to jest wujek, ale kogo? Napiszcie w komentarzach. A ja się żegnam z wami. Narka.